Dobra. Dzień dobry, Kamila Basińska, witam bardzo serdecznie w programie To Ja Live. Kochana ciociu, dzisiaj jest to nasza jedenasta wspólna wigilia, jedenaste spędzone w rodzinnym gronie święta i to wszystko dzięki cioci. Nie ma słów podziękowań za to, ile dobrego ciociu dla nas zrobiłaś, ale mamy nadzieję, że kiedyś tam będziemy mogli pokazać, ile nam to dało, ile dzięki cioci się nauczyliśmy. E, tutaj jest mowa o Wigilii, ale tak naprawdę myślę, że ten list, ta kartka jest ponadczasowa. Chodzi o piękne podziękowania dla cioci. Dla cioci, ale tak naprawdę dla mamy. I taka niesamowita mama dzisiaj ze mną, Halina Jóźwiak, mama zastępcza, i Aleksander Kartasiński, prezes Fundacji Happy Kids, a mówić będziemy o rodzicielstwie zastępczym, o rodzinnych domach dziecka, dlaczego są tak potrzebne, ile dobrego robią. No i może kogoś z Państwa namówimy, by przemyślał to, co robi w życiu i może chciał zostać takim właśnie rodzicem, albo chciałby pomóc w tym rodzicielstwie zastępczym. To zaczniemy najpierw od pani. Jak się zostaje taką najukochańszą ciocią, taką mamą dla ilu dzieci?
W tej chwili opiekę sprawuję nad siedmiorgiem dzieci, ale przez dwadzieścia lat zajmowania się pieczą zastępczą opiekowałam się, opiekę sprawowałam nad pięćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem dzieci. A jak się zostaje, to jest bardzo indywidualnie i, i zazwyczaj każda historia każdej mamy zastępczej jest inna. W moim przypadku decyzję podjęliśmy z mężem po śmierci naszego biologicznego dziecka. Postanowiliśmy przyjąć choćby jedno dziecko w pieczę zastępczą. No, efekt jest po dwudziestu latach taki, że pięćdziesiąt siedem dzieci było pod naszą opieką.
Panie Aleksandrze, ja wiem, że kiedyś, kiedy rozmawialiśmy, to powiedział pan na początek naszego e, takiego spotkania takie słowo do kamery. E, to nie sztuka wybudować dom, sztuka, żeby on był takim domem e, prawdziwym. Jak się tworzy takie domy? Jak się szuka takich osób e, jak pani Halina?
To jest bardzo trudne, e, dlatego że e, dom wiele, e, ma wiele znaczeń. Bardzo nam często kojarzy się właśnie z budynkiem, z nieruchomością, z czymś materialnym. Dom tak naprawdę tworzą ludzie i znalezienie osób, które mogą stworzyć prawdziwy dom, zwłaszcza dla dzieci, które Nie są ich dziećmi biologicznymi. To są dzieci, które przychodzą. Jest bardzo trudne, ponieważ nie każdy ma w sobie takie pokłady empatii, takie możliwości, takie predyspozycje osobowościowe, które pozwalają taki dom tworzyć. Inaczej, jakby naturalnie, kiedy w naszych własnych rodzinach rodzą się dzieci, pojawiają się nowi członkowie rodziny, funkcjonujemy, ponieważ jest to naturalny proces. Tutaj niestety ten proces jest sztuczny, tak to brzydko mogę określić, ale z kolei wymaga bardzo dużo poświęcenia i bardzo dużo wewnętrznych zasobów, które pozwalają na to, żeby stworzyć tą namiastkę rodzinności dla wielu różnych osobowości, z wielu różnych środowisk, o wielu różnych charakterach, po to, aby w tym jednym miejscu mogli poczuć tą magię rodzinności, którą tak naprawdę świat im zabrał.
To jest magiczne. Jest ta magia wtedy, kiedy pojawiają się nowe dzieci, nowi podopieczni.
Magia w naszym życiu jest, bardzo często pojawia się i jest nieodłącznym właściwie czynnikiem. Magią jest sam moment, kiedy dziecko do nas przychodzi, ale magią jest też moment, kiedy dziecko odchodzi, kiedy mamy świadomość, że przyszło smutne i, i z poranioną duszą, a odchodzi silne, mocne w swoje samodzielne życie. I to jest prawdziwa magia.
Jest pani już babcią. To jest tak, że są te kolejne etapy.
Jestem, mam dwóch synów dorosłych już biologicznych i, i mam dwie wnuczki. Natomiast jestem też babcią przyszywaną dla w tym momencie też dwojga wnucząt. Czyli cztery, cztery, cztery wnuczki mam.
My bo tak mówimy takie piękne słowa, pani Halina mówi, że to jest takie magiczne, ale są też przecież trudności takiego codziennego życia. Ale cały czas szukamy tych, szukamy tych rodziców. Kolejne dwa domy udaje wam się otworzyć. Jak się szuka takich dobrych ludzi? Jak się szkoli? Bo to przecież też jest pewnie jakaś droga. To, to, to nie jest tak, że ktoś przychodzi z ulicy i mówi: okej, mam piękne, otwarte serce, będę rodzinem, będę rodzicem zastępczym.
Tak, to jest bardzo trudne, dlatego że musimy mieć świadomość tego, że nie każdy może być lekarzem, nie każdy może być strażakiem, nie każdy może być policjantem, tak samo nie każdy może być rodzicem zastępczym. Mimo że jesteśmy bardzo dobrymi ludźmi, to nie oznacza, że nasza osobowość jest w stanie wytrzymać. Dlatego poszukiwanie kandydatów jest bardzo trudne. Jest bardzo trudne z dwóch powodów. Po pierwsze, ich brakuje. Brak jest ludzi, którzy chcieliby się odważyć, nawet spróbować przejść ten okres weryfikacyjny, ten proces, który jest oczywiście ustawowo narzucony. Tutaj mamy szkolenia, które są jasno doprecyzowane, ile mają mieć godzin, et cetera, ale Później tak naprawdę zaczyna się ten okres takiego szkolenia, przynajmniej u nas w fundacji, e, praktycznego, czyli gdzieś zaczynamy spotykać się z tymi ludźmi, ci ludzie zaczynają spotykać się z dziećmi. Wtedy dopiero możemy zaobserwować, a i my, i rodzice, czy kandydaci na rodziców, jak tak naprawdę radzą sobie w tych relacjach z dziećmi, e, które, pamiętajmy, trafiają po wielu traumach. To nie są dzieci proste, dzieci łatwe, dzieci bezproblemowe. To są dzieci z wieloma deficytami, które w trakcie pobytu w takim domu i pracy z takim rodzicem zastępczym próbujemy, próbujemy zmniejszać te negatywy. Więc szukamy rodziców poprzez kampanie społeczne, które prowadzimy od lat. Kampania Przytul zostań rodzicem zastępczym ma swój początek w dwa tysiące dziewiątym roku i tak naprawdę co roku jest od nowa podejmowana. Zgłasza się wiele osób. Staramy się rzetelnie przedstawiać, jak wygląda praca, jak wygląda rzeczywistość rodzica zastępczego, po to, żeby osoby, które decydują się na dalszy krok, miały świadomość, na co się porywają. I oczywiście zawsze mówimy o tych dobrych stronach, o tych trudnych momentach w takim funkcjonowaniu, ale zawsze powtarzam jedną rzecz. To, co i dlaczego warto to robić, to są tak naprawdę małe szczęścia. To są te chwile, w których zaczynamy widzieć efekt naszej pracy i e, skuteczność e, tych oddziaływań. My ratujemy ludzkie losy. I tak naprawdę małe szczęścia e, mogą mieć różną formę. E, Pamiętam taki moment, w którym po pięciu latach pobytu dziewczynka e, nauczyła się samodzielnie wiązać buty. Dziewczynka, która miała bardzo duże dysfunkcje i tak naprawdę nikt nawet nie wierzył, że osiągnie taką możliwość. I to, to, to była radość dla całej rodziny, dla wszystkich mieszkańców, dla wszystkich dzieci. W domach naszych naturalnych często złościmy się na dzieci, które przyniosą nam trójkę i pytamy, a dlaczego nie ma czwórki? Tutaj bardzo często cieszymy się, kiedy dziecko dostanie pierwszy raz trójkę w życiu, które jest niesamowitym progresem i postępem w życiu tego człowieka, bo to jest jego pierwsza trójka w życiu. Więc małe szczęścia to jest tak naprawdę definicja tego, po co warto być rodzicem zastępczym.
Łatwo jest dostrzec te małe szczęścia. Człowiek się uczy je dostrzegać. Tak jak pan mówił na początku, wydaje nam się, że coś, co jest porażką, my potrafimy przekuć w sukces tego dziecka.
Tak, na co dzień nasze życie składa się właśnie z takich małych szczęść, z takich małych drobiazgów i tak naprawdę żyjemy tak jak każda inna rodzina. Jest u nas po prostu wszystkiego więcej. Więc myślę, że też i tych małych, drobnych szczęść jest więcej, bo y, jesteśmy bardzo skoncentrowani na dostrzeżeniu każdego drobiazgu.
Koncentrujemy się na tym, żeby każdemu dziecku chociażby cokolwiek sprawiało radość. Więc tych szczęść jest u nas też dużo.
To jest zawód, czy to jest powołanie? Kiedy pani myśli o sobie, myśli, jestem zawodową matką zastępczą, czy jestem e, kobietą, która ma ogromne serce?
Myślę o sobie, że nie ulega wątpliwości, że jest to moja praca, tak? Czyli jest to zawód, mama zastępcza. No, można to tak nazwać, bo jest to praca. Jest to praca dwadzieścia cztery godziny każdego dnia, ale jest to moje życie. Więc tak naprawdę jak nazwać, jak zdefiniować, nie potrafię. Jak myślę o sobie, myślę o tym, że jestem mamą zastępczą i jest to moje życie.
To powiedzmy, no jak można pomóc? No bo też po to się spotkaliśmy, żeby jakby zachęcić. Być może ktoś nas zobaczy i będzie chciał zostać taką rodziną zastępczą. Wiem, że otwieracie kolejne dwa domy. To też jest tak, że wy bardzo wiele rzeczy zapewniacie. To nie jest tak, że ktoś, nie wiem, zostaje sam. Cały czas ma tą opiekę, ma dom, ma, nie wiem, pomoc psychologów, czy też nauczycieli, którzy też wspomagają.
Tak, problem rodzicielstwa zastępczego tak naprawdę ma dwa obszary. Pierwsze to jest e, niestety jeszcze nie do końca świadome postrzeganie zawodu rodzica zastępczego w społeczeństwie. Zawód rodzic zastępczy funkcjonuje w naszym pojęciu od dziewięćdziesiątego czwartego roku. Mimo wszystko on nie jest do końca akceptowany. Już bardzo rzadko, ale jeszcze spotykamy się bardzo często z takimi sformułowaniami rodzic za pieniądze. Nie, to jest coś, co, co, co jest anachronizmem i tak jak wcześniej wspomniani strażacy, policjanci, lekarze niosą pomoc, biorą za to pieniądze, ale też mają powołanie do tego, co robią. Tak samo rodzic zastępczy dostaje wynagrodzenie, dlatego że za dwadzieścia lat swojej pracy, trzydzieści lat swojej pracy on również przejdzie na emeryturę. Też będzie musiał e, funkcjonować dalej. E, więc to jest ta zawodowa część. A druga część jest bardziej złożona, dlatego że bardzo często kandydaci na rodziców zastępczych pytają, ale czy ja będę miał wsparcie? I to, co robi fundacja i to, na co my pozyskujemy środki i na co przeznaczamy bardzo dużą ich część, to jest właśnie wsparcie codziennej pracy, codziennych problemów rodziców zastępczych, ponieważ bez tego wsparcia ich praca byłaby bardzo trudna. Pamiętajmy o deficytach, o traumach tych dzieci, które wymagają bardzo dużego zaangażowania wielu specjalistów, aby niwelować właśnie te negatywy, z którymi do nas przyszły. Więc Jak można nam pomóc? Przede wszystkim chciałbym prosić wszystkie osoby, które, przez które myśl gdzieś tam kiedyś przeszła przez głowę, może spróbuję, może się zainteresuje. Zachęcam do zainteresowania. Tu nie chodzi o składanie deklaracji. Warto, żeby dowiedzieć się czegoś więcej, a być może to będzie właśnie ta droga życiowa, którą ktoś obierze w przyszłości.
To jeszcze zapytam na koniec. Tak naprawdę mamą jest się dwadzieścia cztery godziny na dobę. Tutaj pan Aleksander powiedział, że jest to praca, za którą człowiek dostaje wynagrodzenie, ale przecież nie pracuje osiem godzin. Pracuje siedem dni w tygodniu, pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę, bo jak w każdym domu dzieci chorują w nocy, najczęściej w weekend, jeśli coś ma się wydarzyć. Jest czas dla siebie, jest czas na odpoczynek w pewnym momencie. Mówiąc brzydko, można sobie wypracować, nie wiem, no takie ułożenie planu dnia i wszystkiego, żeby wszystko ułożyć. Nie bać się tego, że tych dzieci jest siedmioro, ośmioro i nigdy nie będziemy mieć tej chwili dla siebie.
Nasze życie rzeczywiście z dziećmi jest dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu, ale w tym momencie pojawia się właśnie to wsparcie Fundacji Happy Kids. Wsparcie polega na tym, że mamy tą możliwość wyjechać czy mieć kilka dni wolnych. I prawdą jest, że y, można sobie też zorganizować tak czas, jak w normalnej rodzinie dzięki babci czy cioci zaprzyjaźnionej, pod opieką której zostawimy dzieci i mamy chwilę dla siebie. Tak w naszym przypadku dzięki wsparciu Fundacji Happy Kids, pod opieką Fundacji Happy Kids zostawiamy dzieci i mamy chwilę dla siebie.
Czego można wam życzyć? Tak powiedzcie na koniec. Ja wiem, że to y, może nie czas, żeby sobie składać życzenia, chociaż zbliża się Wielkanoc, y, ale gdybyśmy tak, nie wiem, mieli czarodziejską różdżkę albo coś takiego, y, co mogłoby sprawić, że pewne marzenia fundacji się spełnią, że faktycznie to będą happy kids.
Moim marzeniem jest to, abym dożył takiego momentu, w którym będę mógł zaprosić wszystkich mm, tych, którzy y, przez te, te wszystkie lata nam towarzyszą. Zaprosić dziennikarzy, oficjeli i powiedzieć, właśnie zamykamy pierwszy z naszych domów, bo nie jest już potrzebny. I chyba to jest na chwilę obecną utopijne marzenie, ale wierzę w to, że za ileś lat nie będą potrzebne kolejne nowe domy, ale powoli będziemy mogli ograniczać, bo dzieci, które będą wymagały takiej opieki, będzie coraz mniej. I życzę tego i sobie, i wszystkim, którzy pracują z dziećmi, którzy im pomagają, bo to dla nich właśnie jesteśmy.
Ponieważ święta, ja już tu powiedziałam trochę o życzeniach, zmieszczą się wszyscy przy stole i nie myślę o tych mieszkańcach, którzy teraz są, ale gdyby chciały wszystkie dzieci, które wyszły już z domu przyjść, to no to jak takie święta? Ja nie mówię teraz o ograniczeniach, że pięć osób i tak dalej.
Nie, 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 nie. Nawet pomimo ograniczeń, u nas każde święta to jest mniej więcej około trzydzieści osób, ponieważ akurat w naszym domu prawie wszystkie, prawie, bo nie wszystkie, ale w większości dzieci, które już od nas odeszły, przychodzą na święta, ale nie tylko. My mamy też obiadki niedzielne z dziećmi, które już odeszły, są samodzielne i dorosłe, a mimo wszystko przychodzą do nas na obiady w niedzielę, a w święta tym bardziej.
<laughs> Dziękuję pięknie za tą wizytę. A Państwo pomyślcie, może to jest taka droga życiowa, o której do tej pory nie wiedzieliście, a po tym programie gdzieś tam przyszło do głowy, że może mogę zostać takim rodzicem, a może po prostu w inny sposób mogę pomóc fundacji. A teraz zapraszam na króciutki materiał. Jakiś czas temu byliśmy w jednej z takich rodzin. Zobaczcie przez chwilę, jak to wygląda.
If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands.
Przez przypadek w szpitalu weszliśmy na salę, w której leżało no, mnóstwo dzieci, które były porzucone przez rodziców po porodzie. No i zaświtała nam taka myśl, że może właśnie by się tym zająć. Myśleliśmy na początku, żeby otworzyć taki dom dziecka na, no, we własnym zakresie, no ale trafiliśmy na fundację, która no, pomogła nam w tym i, no i robimy to już no, osiem lat, prawda.
And you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands.
Życie tak naprawdę jak w zwykłej rodzinie, no tylko że jest dzieciaków więcej. Przy takiej ilości no to niestety potrzebne są dwa auta albo potężny bus.
And you know it, clap your hands.
Bo wyobrażaliśmy sobie to właśnie na zasadzie opieki dzieckiem, nad dzieckiem swoim, tak, biologicznym. Natomiast tutaj trzeba pamiętać, że te dzieci mają swoich rodziców, mają swoje mamy, z którymi są związane i tak naprawdę my nie zastąpimy i nie, to, to w ogóle nie, nie na tym polega.
Will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands.
Czasami trzeba znaleźć w sobie